Pewnego słonecznego poranka w małym mieście z rezolutnym kogucikiem na ratuszu czerwony kapturek szykował się do wielkiej wyprawy. Dziewczynka wybierała się do swojej ukochanej babci, która mieszkała w sercu gęstego lasu.
Pamiętaj, żeby iść prosto, najszerszą dróżką, przez sosnowy zagajnik i nie rozmawiać z nieznajomymi.
Jasne, mamo, nie martw się o mnie.
Masz tu koszyczek z lekarstwami i przysmakami dla babci. Ach, pewnie znowu tyle pracuje nad swymi wynalazkami, że zapomina o witaminach i jedzeniu.
Dobrze, mamusiu, biegnę do niej.
Podczas swojej wędrówki czerwony kapturek natknął się na wilka. Mama ostrzegała dziewczynkę przed nieznajomymi, ale zwierzak wydawał się bardziej ciekawski niż przerażający.
Gdzie idziesz, mała podróżniczko?
Cześć, jestem Czerwony Kapturek, idę do mojej babci.
Witaj, jestem Wilk. Miło mi cię poznać. Czy mogę ci towarzyszyć? Uwielbiam naukę i idę w tym samym kierunku, bo od dawna moim marzeniem jest spotkać twoją babcię, słynną we wszystkich okolicznych lasach wynalazczynię.
Dziewczynka miała wprawdzie wątpliwości, ponieważ wiedziała, że nie należy rozmawiać z nieznajomymi, ale wtedy pojawił się pan myśliwy, którego dziewczynka dobrze znała, bo od lat strzegł porządku w lesie i nieraz towarzyszył jej w drodze do babci.
Kapturku, widzę, że spotkałaś mojego przyjaciela wilka. Obiecałem, że przedstawię go twojej babci. Może więc pójdziemy do niej we troje?
Ruszyli więc we trójkę do babci. Czerwony kapturek, myśliwy i uczony wilk z pasją do nowinek technicznych. Po drodze zwierzak opowiadał o swoim zamiłowaniu do wiedzy.
To niesamowite, że tak się interesujesz nauką. Moja babcia na pewno się ucieszy, że pozna kogoś o podobnych pasjach.
Tymczasem babcia pracowała z zapałem nad nowym projektem.
Witajcie! O jak miło, że do mnie przybywasz, legendarny uczony wilku. Mam ci coś do pokazania.
Czyż to nie cudowne, że wilk również interesuje się nauką?
Tak, mamy wiele do omówienia. Spójrzcie tylko. Oto moja najnowsza maszyna czasu.
Wow! Zachwycająca!
Fascynująca!
Wyobrażacie sobie, jakie przygody nas czekają?
To będzie niesamowita podróż. Razem możemy odkryć tajemnicę czasu. Czy to naprawdę działa?
Oczywiście. Chodźcie, przeżyjemy razem niesamowitą przygodę.
Gdy babcia aktywowała maszynę, światło i dźwięk wypełniły pokój. W mgnieniu oka czerwony kapturek, babcia i wilk znaleźli się w samym sercu niesamowitych przygód.
Ogony bobra sprzedaje. Świeże ryby, świeże ryby.
Gdzie my jesteśmy?
To wygląda na średniowieczny zamek. Patrzcie na te strzeliste wieże i rycerzy.
Uważajcie na te zbroje.
Z kolejnym błyskiem światła nasi podróżnicy znaleźli się w świecie przyszłości.
Wow, patrzcie na te latające samochody i wysokie budynki.
To jest wizja przyszłości, jakiej sobie nie wyobrażaliśmy.
Ciekawe, co jeszcze można tu odkryć.
Następny przeskok w czasie przeniósł ich do epoki dinozaurów.
Nie do wiary, prawdziwe dinozaury.
Patrzcie na tego ogromnego brachiozaura.
Może lepiej będziemy się trzymać z dala od tych większych.
Och, to była frajda.
Babciu, jesteś genialna!
Takiej pani nie znałem.
Kłaniam się pani talentowi.
Po niesamowitych przygodach w różnych epokach nasza trójka postanowiła, że czas wrócić do domu.
To była niesamowita przygoda, babciu, dziękuję.
Cieszę się, że mogłam ją z wami przeżyć.
Kto by pomyślał, że podróż w czasie może być tak fascynująca?
Kto by pomyślał, że babcia może być tak nowoczesna?
I tak nasza czwórka przyjaciół bezpiecznie wróciła do domu, gdzie czekał na gości koszyczek czerwonego kapturka wypełniony wiktuałami od mamy. Z dalekiej podróży po różnych epokach przywieźli nową przyjaźń, dużo wrażeń i wiedzę, że babcie mogą być bardzo nowoczesne i pełne energii, a wilki nie zawsze mają straszne paszcze i okropne zębiska.